Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści i tak jak powiedziałem, jest świąteczny klimat. Mamy lampki, mamy, moi drodzy, świąteczną czapeczkę, jest gwiazdorek, są choinki w butelce zamknięte, nie ma kominka, bo się olejek skończył, ale to nawet lepiej, że na rzecz, moi drodzy, tych świątecznych ozdób, jakby to będzie tak wyglądało, jak będzie wyglądało. Dobrze, poprzedni odcinek dotyczył szkoły i troszkę już się zbuntowaliście, że za dużo jest tej szkoły, dlatego dzisiaj odbijamy zupełnie od tego tematu i uderzamy w innym kierunku, bardziej dorosłym, bardziej dotyczącym prawa jazdy, ale do tego przejdziemy za chwilę, bo wy już wiecie, widząc w tytule, ja, moi drodzy, za chwilę do tego przejdę, ale najpierw, uwaga, komentarz. Ech, kiedy skończą się te tematy szkoły? Dawno mam to za sobą, a chcę coś ciekawego obejrzeć. Chyba że szykujesz wszystko pod widzów, którzy są u ciebie większością. Nie, nie jest to negatywny komentarz. Temat spoko, ale obracasz się w sumie wokół szkoły. Dobrze, dlatego zmieniamy ten temat i przechodzimy do tematu kolejnego odcinka, czyli mandatów, który podał Turbo. I dokładnie, moi drodzy, dzisiaj się tym zajmiemy. Tematami głupimi, naprawdę. To znaczy mandaty, które wystawia policja, czasem są naprawdę głupie i ja wam to udowodnię na przykładzie Karolka i mnie. I słuchajcie, dostaliśmy mandat za totalną bzdetę, ale do tego przejdziemy za chwilę. Mój pierwszy mandat, kiedy to było? Moi drodzy, to było bodajże trzy lata temu, jeżeli się nie mylę, albo dwa lata temu, e, tak, dokładnie, jakoś tak. Za nadmierną prędkość. Na siedemdziesiątce po prostu jechałem sto cztery na godzinę, to w takim dosyć głupim miejscu, takim podchwytliwym trochę. No i zatrzymała mnie policja, dostałem najniższy w sumie e, ten pułap mandatu, więc było całkiem ok. Drugi raz również za nadmierną prędkość, tutaj już o dwadzieścia chyba dwa kilometry na godzinę. No i moi drodzy, kolejnym razem za brak posiadania gaśnicy. No i później właśnie ten element związany z opowieścią. A opowieść brzmi tak. Pewnego razu, będąc w Poznaniu, chciałem pokazać Karolkowi, tak, temu z YouTube'a, moi drodzy, e, stadion. Stadion w Poznaniu, Inea Stadion. I moi drodzy, przechodziliśmy sobie przez jezdnię. Jeżeli niektórzy są z Poznania, to powinni kojarzyć. Jeżeli nie, to polecam wejść na Google Street View i obadać, jak wygląda teren wokół stadionu. Tam jest taka jezdnia, dwupasmowa, dwujezdniowa. Osoby, które zda- zdawały na prawo jazdy, powinny wiedzieć, o co chodzi. I są pasy. No w odległości takiej rzut beretem, naprawdę, ale nikt tam przeważnie nie przechodzi i każdy sobie to olewa. No i my przeszliśmy przez te dwa pasy jezdni, przez jedną e, stronę. No i patrzymy z prawej strony policja. No i co? Podjechali do nas, pyk, proszę bardzo, po pięćdziesiąt złotych chyba, jeżeli się nie mylę, każdy z nas dostał.
No, można było dostać upomnienie, naprawdę walczyliśmy o to upomnienie, ale wiadomo, ważniaczki e, z policji musiały wstawić. No cóż, e, to jest ich praca, więc spoko, ja to w jakimś stopniu rozumiem, ale też doczepianie się do końca, no to tak słaba sytuacja. Szczególnie na przykład yy, zauważyłem, jak są imprezy w miastach, policja lubi sobie często pochodzić w miejscach, gdzie wiadomo, że ludzie piją, bo jest impreza, tak? Powinni się zrelaksować, oni piją sobie alkohol. No ja akurat alkoholu nie piję, więc nie wiem, jak i gdzie można dostać mandat, ale często jest tak właśnie, że, że chodzą i wstawiają za byle co yy, mandaty, mimo że wokół osoby inne też piją i jakoś no nie da się każdemu wstawić mandatu, prawda? No i cóż, da się yy, złapać na takim gównie? Oczywiście, że się da i policja doskonale o tym wie i wstawia za byle co mandaty. Ja tego nie popieram, yy, to znaczy wstawiania za głupoty, bo no wiadomo, później opinia o policji panuje taka, jaka panuje, że jest to najgorszy chyba organ administracyjny, jaki istnieje w Polsce, poza urzędnikami i poza politykami. Jedynym organem tutaj administracyjnym jest chyba straż, na którą nikt nie narzeka, ale nie o tym mówimy, bo mówimy o mandatach. No i co? E, nigdy nie dostałem mandatu za, z fotoradaru i to zawsze jakby dla mnie szokowało, jak można dostać mandat za fotoradar, bo złapać się na czymś takim to jest już naprawdę hardcore, mimo że są gdzieś tam oznaczenia i ciężko jest y, przeminąć, pominąć, ominąć, nie wiem, jakkolwiek to nazwać. Y, często też te zdjęcia wychodzą rozmazane, no to naprawdę trzeba być brawurowym kierowcą, żeby coś takiego złapać. Napiszcie w komentarzu, czy wam się zdarzyło dostać, moi drodzy, mandat. I strasznie, strasznie pochwalam waszą aktywność, to ile dajecie łapek w górę i to ile dacie komentarzy pod odcinkiem, bo to mega motywuje. Prawie pięćset tysięcy wyświetleń pod odcinkiem związanymi z naszymi słynnymi laskami, które szokują w internecie. To jest mega wynik jak na szóstą trzydzieści, to jest w ogóle wow, nigdy się bym tego nie spodziewał, że szósta trzydzieści coś takiego zrobi. A pokazujecie, że naprawdę podoba wam się ten content i trochę tak też przebranżowienie kanału nastąpiło, ale o grach nie zapomnę. Dobra, wracamy do tematu mandatów. Dobra, za co jeszcze można do-, dostać mandat? No, yy, na pewno można dostać mandat w pociągu. Yy, I tutaj, moi drodzy, byłem yy, bliski tego, aczkolwiek z winy mojej nauczycielki. To było w gimnazjum, jak jechaliśmy nad morze. To pamiętam, że chciałem kupić bilet, a ona mówi: nie, nie kupuj, Daniel, słuchaj, my to załagodzimy, bo miałem jakiś tam bilet inny kupiony, ale nie miałem legitymacji. I co się okazało, że nie dostałem mandatu, ale musiałem dopłacić o wiele więcej, aniżeli wyszedłby mi bilet, który kupi, kupiłbym w kasie, także brawo Dla mojej nauczycielki, e, która zwana była swego czasu Tukanem. Nie wiem, jak jest na obecną chwilę, czy nadal tak jest, ale wtedy tak było. No, e, także, moi drodzy, jeżeli chodzi o mandaty, to musicie wszystkiego uwa- na wszystko uważać, bo no, czyhają się wokół e, nas naprawdę takie osoby, które, wiecie, zacierają ręce i tylko czekają na to, żeby nam dopiec. E, A wierzcie mi, że policja potrafi być na tyle perfidna, że znam historię, gdzie własny syn jako policjant wlepił własnej matce mandat za to, że przeszła na czerwonym świetle. No to jest szok. I tym, moi drodzy, szokującym akcentem kończę dzisiejszy odcinek szóstej trzydzieści i życzę Wam miłego dnia. Ja, moi drodzy, zapraszam jeszcze Was na moje sociale, takie jak Facebook, Instagram, czy też Snapchat. Wszystko znajdziecie w opisie, odsyłam tam Was również. Dziękuję za, że, że za oglądanie. To nie miało ładu ani składu. Do zobaczenia jutro prawdopodobnie. Pa, pa!